21 lipca 2024 roku. Witam Was serdecznie na kanale Grzyby w Nowej Hucie. Dawno nic nie wrzucałem, dawno nic nie pokazywałem z Nowej Huty, ale niestety taka pogoda, że nie było nic, co można byłoby pokazać, nic nie rosło, wszystko się poukrywało, a dzisiaj takie znalezisko nad Zalewem Nowohuckim, pod brzozą, pod lipą. Grzybek, który rośnie też pod dębami. Grzybek jadalny, ale niestety często gęsto wyglądający w ten sposób. Czyli najnormalniej w świecie jest robaczywy. Jest to parkogrzybek czerwonawy. Grzybek jadalny, ale o słabych wartościach kulinarnych, właśnie ze względu na to, że często jest robaczywy. Często można go spotkać w środowisku miejskim, tak jak tutaj. Jeśli wam się uda go trafić zdrowego, z dala od piesków, możecie zbierać i jeść. Tutaj niestety jest też jeden mankament, że jest blisko ulicy. O, samochody jeżdżą i niestety, ale nie zbieramy. Jak widzicie, trochę ich tu rośnie. Są niewielkich rozmiarów, ale jakże urokliwe. Parkogrzybek czerwonawy. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, lajkowania, zostawienia jakiegoś śladu po sobie. Zapraszam również na kanał Leśny z grzybami w Nowej Hucie po lesie. No i oczywiście do zbierania i chwalenia się grzybkami. No i do konsumpcji, ale to tylko w miejscach do tego odpowiednich. Do zobaczenia gdzieś na trasie. Cześć!